Siemanko, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Misfi, a to jest czwartkowy sklepik z 3 października. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to bardzo zapraszam do zostawienia subika oraz łapeczki w górę. A teraz nie przedłużam i lecimy z tematem. Słuchajcie, dzisiaj w sklepie skinek wyścigówka, nowość. Nie wiem, czy to taka nowość. Zmienili kolorek z tej taksówkary, czy jak ona się tam nazywa. Ścigaj się o zwycięstwo. No, chyba się nie postarali w tym skinku. Zmienili kolorek. Dalej będzie cieplarniak, zestaw resztki. W dwóch stylach. Nie za bardzo mogę to sprawdzić. Fajny skinek, osobiście go posiadam. Do tego morderca żołądków, też w dwóch stylach. Elegancko wygląda. Licznik grillów. Włóż trochę żaru w swój zamach. Dobrze. Kolczasta krajalnica. No, to by było tyle z tego zestawiku. Dalej wrócił do sklepu zestaw ruszanych stref z groźną strefiarą oraz gorącym strefiarzem. Wraz z zadaniami, nawet nie wiem, jak one wyglądają. Nie dopytywałem się. Skinek Ladako za 1500 V-Bucksów. Całkiem spoko skinek. Całkiem spoko, chociaż nie wiem, czy jest warty 1500 na dobrą sprawę. Ze skinką będzie jeszcze zwycięskie okrążenie. Taki oto zbierak, hiperostrza z zestawu ruszanych stref w dwóch stylach. To całkiem spoko wygląda. I nowoczesne heksy. Nowy skinek do broni, którego jeszcze nie było, niestety nie animowany. Ale za 300 V-Bucksów wygląda całkiem spoko. Naprawdę całkiem spoko. I dwie emotki. Zabójczy urok. To bym za 200 kupił. Maksymalnie. Góra, no może stówkę bym dał za to. I obrotowy flosik. Flosik wszyscy lubią. Także tyle dobrego z tego sklepu dzisiejszego. Sklepik nie jest najgorszy według mnie. Dajcie znać, jak wam się podoba w komentarzach. Jeśli pragniecie wesprzeć to, co robię, możecie to zrobić z kodem Misfi w sklepie. Życzę wam udanego czwartku i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.